Siema, dzisiaj Fortnite, ale mogę grać tylko rę- nowymi rękawicami grapplerowymi. Tradycyjnie, jeśli odcinek ci się spodoba, to zostaw łapkę w górę, a jeśli moja twórczość się podoba, to zostaw subskrypcję. Dzięki i zaczynajmy! Okej, a więc ja już jestem w grze. No i pamiętajmy, że ja mam tylko osiemdziesiąt procent szans na ten, yy, no, na tę nową rękawicę. No to co, lecę do pierwszej stacji. No. To to co, dajcie tradycyjnie znać, czy takie challenge wam się podobają. A jeśli nie, no to też możecie napisać o tym komentarz. Okej, mam nadzieję, że na tą stację nie będzie aż tyle ludzi leciało i że w ogóle tutaj będzie, bo jeśli nie będzie tego, to będzie mieć problem. A, jeszcze jakiś typ jest super. Mhm, ja bym wziął broń. To ja muszę to wziąć. No, mhm, super. Super pierwsza gra. Mam oczywiście trzy szanse. Lecimy dalej. A więc ja już jestem w drugiej rundzie. No i przydałoby się, aby to znalazł. Tą stację jeszcze jakoś przeżył. Już ją widzę z góry. Gdzieś tam jest. No i co? Lecimy. Mam nadzieję, że może nie będzie człowiek, człowieka. <laughs> No po prostu jakiegoś gościa. Ale miejmy nadzieję, że będzie za to rękawica, bo jak nie będzie jakiegoś, nie wiem, gracza, a nie będzie tej, to nie będę mógł się ruszać. No. Niestety, bo jest to osiemdziesiąt procent szans, jeśli tego nie będzie, to będę mieć mały problem. Ale nie, chyba nie będę miał, no chyba że ktoś tutaj przyleci. A więc tak, są rękawice. Wziąłbym jeszcze drugą, ale nie mieści się do ekwipunku. Dobra, gdzie by tutaj polecić? Mam już rękawice. Więc może gdzieś niedaleko, na stutkie skrzyżowanie. Mhm. I teraz muszę poczekać, aż mi się to naładuje. Oj, tylko gdzie to teraz zaczepić tą rękawicę? Dobra. No i co, lecimy. Mam nadzieję, że mi starczy tej rękawicy, żeby dolecieć. Ale raczej tak. No to lecimy. Okej, i teraz polecam jakiś budynek. Tutaj. W sumie tym też mogę... O kurczę. Mogę też tym przytrzymać bronię. Tutaj już jakiś gość już. Że będzie mi chciał pewnie podjechać. <clears throat> No. On to przeżył, dobra. Tam. O. Jakbym to przyciągnął, to by było dobrze.
Dobra, oj, no i ruszyłem się. Ech, dobra, to co, lecimy dalej. A więc jesteśmy przy ostatniej rundzie. Miejmy nadzieję, że mi wyjdzie. No i co, lecimy. Mimo to, że na przykład nie byłoby ym, tego, no, jakiegoś przeciwnika, to i tak może nie być to jeszcze jej rękawicy, bo jest na to osiemdziesiąt procent szans. Ja na przykład na laboratorium bojowym, jak to szukałem, bo chciałem to przetestować, to dwa razy mi tego, znaczy no, i tego nie znalazłem. Tego nie znalazłem. Więc jak tak, to będzie problem. Ale tutaj jest to i dobrze, więc lecimy. Okej. Dobra, i mam to. I tu jest jakaś broń. Mhm. Dobra. Pam. No i jakieś amunicje zaraz weźmiemy. Dobra, już mam jakąś broń na szczęście. No i co? Chyba możemy lecieć. Możemy dolecieć. Gdzie jestem? Okej, okay, tutaj jestem. To możemy dolecieć tutaj. Albo możemy też zlutować tą stację synaptyczną. Och, co ja zrobiłem? Dobra, a więc lecimy. Mhm. Będę teraz musiał czekać piętnaście sekund. No. Dajcie znać, czy to jest w ogóle dla was ciekawy challenge. Dobra, to jest ta broń. Z pięćdziesięciu ośmiu metrów zobaczymy, czy to przyciągnie. Ale słyszałem, że nawet z pięćdziesięciu może przyciągnąć metrów. Co ja zrobiłem? Teraz znowu muszę czekać. To jest jakiś gościu jeszcze super. No i ruszyłem się. Mogę go wyeliminować. Ale co mi to daje, jak i tak już się ruszyłem. No to tak, tradycyjnie, jeśli odcinek Ci się spodobał, to zostaw łapkę w górę. A jeśli moja twórczość się podoba, to zostaw subskrypcję. Już spróbuję go podjechać, ale mam jedno H P. No właśnie. Dzięki za oglądanie. Tradycyjnie, jeśli odcinek Ci się spodoba, to zostaw łapkę w górę. A jeśli moja twórczość się podoba, to zostaw subskrypcję. Dzięki i cześć!